Cześć moje drogie, witajcie. Dzisiaj będzie filmik z ulubieńcami. Mam kilka kosmetyków z kolorówki, mam jeden pędzel, mam trochę z pielęgnacji dość takiej drogiej, ale myślę, że skutecznej i godnej uwagi. Warto wziąć oczywiście jakąś próbkę. Oczywiście nie namawiam Was do zakupu, bo niektóre kosmetyki są bardzo drogie, ale warto je wcześniej przetestować i sprawdzić, czy faktycznie są one u Ciebie potrzebne i czy będziesz z nich zadowolona. Ogólnie chodzi mi tu bardziej o formułę, bo niektóre kosmetyki no nie dają takiej przyjemności używania. Zaczniemy dość mocno. Zaczniemy od bardzo drogiego kosmetyku, który używam już od miesiąca i mogę przyznać, przepraszam, telefon się mi odezwał. I muszę przyznać, że zdaję egzamin, jestem z niego bardzo zadowolona. Zostałam namówiona w Douglasie na serum na przebarwienia z marki Caudalie. I ja dużo o tej marce słyszałam w Stanach, bo oglądam stamtąd dużo dziewczyn i tam PR po prostu szaleje o tej marki. Tam jakby teraz seria z retinolem jakaś tam wyszła, to wysyłają na prawo, na lewo i dziewczyny oczywiście chwalą. I jeden kosmetyk mnie tam zainteresował, bo był do użycia chyba 2 lub 3 razy w tygodniu i to była opcja dla osób, które zaczynają zabawę z retinolem. I to ma być dla skóry bardzo wrażliwej, no bo retinol nie jest najprzyjemniejszym składnikiem dla skóry, często pojawiają się przebarwienia. Wracając do tego serum, jest to serum na przebarwienia, które używam już miesiąc i mogę powiedzieć, że faktycznie działa. I po tygodniu, co mnie zszokowało, widziałam już pierwsze efekty, bo normalnie przy takich kosmetykach trzeba poczekać miesiąc, dwa czasem, żeby te efekty były bardziej widoczne, żeby te składniki aktywne już mogły działać bardzo prężnie i oczywiście regularność, systematyczność jest tutaj nieziemsko ważna. Nie używamy takich kosmetyków w dopadkach. Ja też tego kosmetyku nie używam w połączeniu z kwasami. Staram się używać solo, żeby sam mógł tutaj zadziałać, żeby to środowisko kwasowe nie zakłócało działaniu i żeby można było te efekty wyciągnąć w 100%. Mamy tutaj serum w butelce szklanej z pipetą o takiej dość, jak widzicie, lejącej formule i moim zdaniem im mniej nałożysz, tym jest bardziej komfortowo. Jeśli chcesz nałożyć więcej, to polecam na przykład zrobić też maseczkę algową i zrobić w formie takiej okluzji tą maskę, zamknąć te składniki, wtedy one nie odparują, wejdą w naskórek i oczywiście działanie będzie mocno spotęgowane. To serum jest bardzo wygodne, jeśli nie nałożymy zbyt dużej ilości. Bardzo ładnie się wchłania i zostawia skórę aksamitnie gładziutką.
Zauważyłam też, że bardzo dobrze nadaje się pod makijaż, jeśli nakładasz takie kosmetyki nie tylko na wieczór, ale również rano. Bardzo dobrze współgra też z innymi kremami, także tutaj też jest bardzo wygodnie, ponieważ nic się nie roluje, nic się nie ściera, także jest ok. Jest to naprawdę bardzo wygodne serum, ponieważ nie ma tutaj takich efektów ubocznych jak pieczenie, jak złuszczanie, podrażnienia i tego typu takie dość nieprzyjemne sytuacje u siebie nie zauważyłam i również jakiegoś zapychania czy jakiejś większej liczby zanieczyszczeń, blokowania skóry też u siebie nie zauważyłam. Po tygodniu muszę przyznać, że zauważyłam u siebie dużą zmianę. Moja skóra zrobiła się dosłownie blada. Cała twarz stała się zdecydowanie jaśniejsza i to serum może być fajne dla osób, które mają dość płytkie przebarwienia, które pojawiają się na bazie na przykład zmian hormonalnych, jak po ciąży lub takie płytkie przebarwienia posłoneczne. Jeśli masz problemy z mocnymi, głębokimi, ciemnymi plamami, no to tutaj myślę, że to aż takiego działania imponującego niestety nie da, ale zawsze coś może wskórać. Przez miesiąc zużyłam mniej więcej tyle, także moim zdaniem jest to kosmetyk bardzo wydajny, mimo iż jest bardzo, bardzo drogi, ale faktycznie jakieś tam efekty daje, także to już jest super, bo ja byłam przekonana, że dałam się namówić na kosmetyk, o którym pani mi tutaj dużo dobrego powiedziała, a efekty mogą być mizerne. Na szczęście tak się nie stało. Teraz pokażę Wam z kolorówki bardzo fajny korektor. Jeśli masz sporo zmarszczek pod okiem, no to myślę, że to może być Twój przyjaciel do codziennego makijażu. Niestety to nie jest kamuflaż, jak tutaj piszą. Moim zdaniem jest to okrycie do takiego lekko średniego, więcej tutaj się wyciągnąć nie da, ale jego formuła jest bardzo wygodna, ponieważ on super cieniutko się układa i to jest bardzo ważne. Na zmarszczkach im mniej, tym lepiej. Nie zauważyłam, aby mi skórę wysuszył pod okiem i bardzo ładnie łączy się z różnymi podkładami. Najlepiej sprawdzają się pudry te mocno takie suche. Na przykład Make Up For Ever HD z Estée Lauder, ten sypki też jest bardzo fajny, czyli wszystkie te pudry, które są w odczuciu podobne do mąki ziemniaczanej. To moim zdaniem najlepiej właśnie one wygładzają okolice pod okiem i najlepiej się sprawdzają, w zmarszczkach się nic nie roluje. Nakładałam go też na serum, nakładałam go na bogaty krem pod oko, także u mnie akurat ten kosmetyk sprawdził się w 100%, używałam go bardzo chętnie. Jeśli potrzebujesz mocnego krycia, to nie polecam. Niestety nie ma takiej mocy, trzeba by tu użyć korektora o odpowiednim kolorze, żeby sińce pod okiem zniwelować. Drugi kosmetyk też z kategorii kolorówka. To jest ten podkład, myślę, że dobrze znany, był na wyprzedaży też często w Rossmannie. Tutaj też mamy tutaj droperek, póki co jeszcze nie rozwaliłam, a jestem ekspertem w rozpierdzielaniu takich rzeczy. Formuła dość lejąca, nie polecam nakładania bezpośrednio na buźkę, bo możesz sobie ubranie zniszczyć i tu mówię ja, osoba doświadczona, która taką koszulkę sobie piękną, ładną, białą zepsułam, bo niestety nie namoczyłam od razu, już się sprać nie chcę. Jest to serum, które daje dość ładne wykończenie, naturalne, jeśli dużo tego nie nałożysz. Ja nakładam paluchami, moim zdaniem najlepiej ten efekt można wyciągnąć. Mam go dzisiaj też na mojej buzi. Nie wymaga pudrowania, więc jeśli masz skórę dość suchą, nie lubisz dużo pudru lub po prostu puder u Ciebie daje efekt starej baby, bo niestety czasem tak jest, że bez makijażu skóra wygląda lżej i zdecydowanie lepiej. No to myślę, że dwie kropelki tego i nawet w połączeniu z kremem da naprawdę fantastyczny efekt. No, moim zdaniem ten makijaż jest dość naturalnie wyglądający i to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja szukam takich lekkich formuł, nie lubię mocnego krycia, ponieważ ja mam jakieś tam przebarwienia, mam jakieś problemy skórne, ale ja się dobrze czuję w swojej skórze i staram się raczej nie chować pod makijażem, bo to wszystko fajnie wygląda na świeżo zrobione. Wszystko w kamerze Wam można sprzedać i pokazać, jak to pięknie, ładnie wygląda, ale niestety po kilku godzinach to same wiecie, jak makijaż potrafi napuchnąć, potrafi się zmieszać ze sebum i niestety kiepsko później to wygląda. Kolejny kosmetyk z pielęgnacji, który bardzo chętnie używam pod makijaż, to jest serum z Miya Cosmetics. Jest to serum liftingujące z retinolem roślinnym 2,5%. Jest to kosmetyk, który przepięknie wchłania się i zostawia skórę bardzo taką aksamitną, gładziutką, taką może nie mocno zliftingowaną, napiętą, ale faktycznie to nawilżenie sprawia, że skóra jest taka napompowana troszeczkę i ta powierzchnia już jest mniej taka chropowata, mniej widoczna struktura. To jest bardzo fajne. Niestety nie stosuję tego kosmetyku bardzo regularnie, na przykład przez kilka tygodni codziennie, aby Wam powiedzieć, że ten efekt, który mam teraz na buzi, że moja skóra jest ładnie nawilżona, jest ładnie napięta, to dzięki temu kosmetykowi. Ale myślę, że jeśli potrzebujesz serum, które się ładnie wchłania, nie jest tłuste, nie jest olejowe i nie jest takie lepkie na buzi, no to myślę, że koło tego można się pokręcić, bo to jest naprawdę bardzo wygodny kosmetyk, zwłaszcza dla osób, które nie lubią kosmetyków wyczuwalnych na powierzchni skóry. Ja uwielbiam go właśnie pod makijaż, bo Nie wpływa na formułę podkładu, co u mnie jest bardzo oczekiwane, bo nie lubię właśnie kosmetyków takich lepkich, dających taki efekt właśnie takiej brudnej, lepkiej skóry, bo niestety kosmetyki kolorowe potem dziwnie się potrafią zachowywać. Kolejny kosmetyk też pod okolice oczu jest naprawdę fantastyczny, chociaż tutaj akurat pompka jest do bani. Moja wypluwa ile chce. Raz da tyle, że wystarczy ledwie pod jedno oko, a innym razem z tym samym naciskiem wypluje mi tyle, że wystarczy na pokrycie całej twarzy i jeszcze można po linii żuchwy wysmarować swobodnie skórę. To jest też kosmetyk liftingujący. Ja już zbliżam się do 40 wielkimi krokami, więc staram się wprowadzać takie kosmetyki, które nie tylko dają nawilżenie, ale faktycznie już będą poprawiać elastyczność skóry, będą wpływać na kolagen, na właśnie na całą tą, jakby to powiedzieć, odnowę skóry. I to naprawdę jest bardzo fajne rozwiązanie. Jest to kosmetyk bardzo też taki, o takiej formule bardzo wygodnej, takiej o półlejącej. Nie ma to takiego konkretnego zapachu, także to jest też wygodne pod okolice oczu. I jest to kosmetyk mega, mega wydajny. Ja tutaj, jak widzicie, niedużo nałożyłam i dosłownie mogę spokojnie tutaj wszędzie to rozsmarować. Jest to kosmetyk, który bardzo dobrze się wchłania, jeśli nie jest nałożony w zbyt dużej ilości. Ja najczęściej nakładam sobie odrobinę pod okolice oczu i staram się tak punktowo zrobić taki masaż, aby troszeczkę ruszyć te zastoje i później troszeczkę przemasować tą okolicę od zewnętrznej części do środka, wracamy górą i tak kilkakrotnie, aż ten kosmetyk zacznie się wchłaniać. Jak już troszeczkę robi się to takie, wiecie, ciężkie, żeby to ruszyć, to tam na siłę nic nie robimy, bardzo, bardzo delikatnie. I naprawdę widzę po kilku tygodniach już, że moja okolica pod okiem jest naprawdę w lepszej kondycji. Zasinienia troszeczkę są mniej widoczne, bo ten korektor, który Wam pokazałam z Eveline, to nawet całkiem nieźle to przykrył. Oczywiście jak pokażę Wam pod takim kątem, to coś tutaj jeszcze widać, ale te zasinienia u mnie powstały przez to, że po prostu się nie wysypiam zbyt dobrze w ostatnim czasie, bo dziecko już mi choruje około 2 tygodni i wstaję do niego kilkakrotnie w nocy, jak usnę, to on znowu się budzi i taki człowiek chodzi potem półżywy. No i pod okiem niestety to bardzo widać. I ten kosmetyk faktycznie działa też bardzo fajnie na te zmarszczki tutaj w tym miejscu, takie bardzo drobne, praktycznie są niewidoczne, a te głębsze to po prostu już no nie są takie bardzo głębokie. Myślę, że wskórał już ten kosmetyk sporo i jestem z niego zadowolona. Mam coś podobnego z Bielendy, tylko tam nie ma tutaj, tam nie ma kompleksu 10% jak tutaj, tylko jest chyba 3% i nie wiem, czy tam jest jeszcze kwas hialuronowy, ale to już nie będę tutaj gdybać. Muszę Wam kiedyś zrobić porównanie tych dwóch kosmetyków, bo są zupełnie inne formuły, zupełnie inny efekt można uzyskać, ale też jest bardzo to kosmetyk fajny, moim zdaniem godny uwagi. Kolejny kosmetyk będzie z kategorii kolorówka. Mam tutaj żel do brwi. Moim zdaniem bardzo wygodny, fajny kosmetyk dla osób, które zaczynają z takimi kosmetykami albo po prostu boją się kolorów, nie chcą się ubrudzić, nie mają czasu na takie rzeczy, albo troszeczkę chciałyby zmienić swoją rutynę. Chciałyby troszeczkę te brwi mieć bardziej naturalne, jeśli jest taka możliwość, jeśli masz brwi dość gęste, tak jak moje, robisz czasem hennę albo tylko dorysujesz, na przykład wyrównasz końcóweczki, no to myślę, że taki kosmetyk jest bardzo wygodny, bo właśnie po pierwsze rano można szybko ogarnąć brwi, po drugie nie wybrudzisz się, to też jest fajne, bo nie ma nic gorszego jak zrobiony makijaż i jakieś kleksy tutaj pod spodem. Mamy tutaj bardzo fajny aplikator, dość sztywną tą szczoteczkę. Ja niestety pierwszym razem jak zaczęłam to używać, to byłam pewna, że to będzie bubel, bo ja po prostu to wyjęłam to z opakowania i od razu zaczęłam aplikować. A to tak nie można, bo trzeba zebrać nadmiar, bo w innym wypadku zrobisz sobie taką rosę na tych brwiach. Będzie ten kosmetyk w formie takich kropelek zostawiony na brwiach i to będzie niefajnie wyglądać. Jeśli chodzi o jego trwałość i trzymanie w rydzach brwi, no to muszę przyznać, że ja nie jestem najlepszą osobą, która jest w stanie to ocenić, ponieważ moje brwi są dość elastyczne, dość takie przyjazne stylizacją. Jeśli je tam postawię na baczność, to sobie tak sterczą. Jeśli je tam zaczeszę w jakiś konkretny sposób, to też po prostu się tak utrzymują cały dzień. I nieważne, jaki to jest kosmetyk, czy to jest kosmetyk drogi, czy to jest tańsza półka, one po prostu współgrają ze wszystkim. I no ja oceniam dobrze ten żel. No oczywiście jeszcze jest teraz taki bezbarwny, ale już szczoteczka zaczęła zbierać produkt, bo używałam ten kosmetyk wielokrotnie i zaczyna robić się taki brudny brązowy, więc myślę, że zanim to zostanie skończone, to będzie już nie będzie śladu po tym kolorku takim bezbarwnym. Także ogólnie bardzo fajny kosmetyk. Jeśli szukasz czegoś takiego konkretnego, to no to nie wiem, nie powiem, czy to jest takie naprawdę ultra trwałe. Kolejny kosmetyk to będzie też taki dwa w jednym, to będzie pielęgnacja i będzie też to baza pod makijaż, też marki Mia Cosmetics. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które stronią od primerów, baz i tego typu kosmetyków typowo makijażowych. Jeśli lubisz mieć krem, który fajnie wygładzi skórę, trochę odżywi, bo mamy tutaj naprawdę bardzo dużo witamin, ekstraktów, olejów i kwas hialuronowy, no to proszę bardzo. To jest naprawdę bardzo fajna opcja.
I jako krem do rąk też się sprawdza, bo też testowałam w ostatnim czasie. Przez około 3 dni stosowałam na okolice skórek przy paznokciach, ponieważ tam troszeczkę mi zaczęły skórki tak twardnieć, trochę pękać, bo popracowałam trochę na zewnątrz, w tym było ostatnio dość wilgotno i zimno, no i taki był rezultat. No i to mi pomogło. Naprawdę to jest bardzo fajny kosmetyk wygładzający strukturę skóry. Oczywiście tutaj nie ma efektu liftingu, nie ma efektu skóry jak porcelana, ale na pewno pomaga i nie przeszkadza w wyrobieniu makijażu, jak i później ten makijaż u mnie jakoś specjalnie się nie zmieniał. Także ja jestem no, zadowolona, bo to jest kosmetyk bardzo wygodny, bardzo fajnie nawilżający, no i odżywczy przy okazji. I kolejny kosmetyk, który Wam pokażę, będzie do pielęgnacji włosów. Mogłam też przynieść wcierkę, bo naprawdę bardzo fajne rezultaty są. Tu specjalnie związałam włosy, aby Wam pokazać moje baby hair, które są po prostu no wszędzie. No i to jest mój dwumiesięczny odrost. U mnie włosy ogólnie rosną powoli, ale jak zaczęłam stosować teraz dwie wcierki, jedną z Eveline, a drugą z Hair Queen, to po prostu włosy ruszyły i nie stało się to oczywiście po dwóch, trzech tygodniach, tylko po dobrych kilku miesiącach. Także to jest no, czasochłonny proces, ale myślę, że warto poczekać. Tutaj mam serum na końcówki. Jest to serum, w którym mamy olej z awokado, czarnuszki i ekstrakt z malin. Mamy tutaj 98% składników pochodzenia naturalnego i mamy formułę wegańską i mamy tutaj serum o takim dość gęstej formule. Myślę, że dużo nie trzeba, bo w innym wypadku takie stronki się zrobią, takie wiecie, półolejowe, takie przeolejowane to będzie, nie fajnie to będzie wyglądać. Bardzo lubię ten kosmetyk ze względu na zapach też. Przepięknie pachnie malinami. To jest po prostu coś innego, co nam serwują zazwyczaj kosmetyki do pielęgnacji włosów. A tutaj po prostu no, ta malinka to jest strzał w dziesiątkę i bardzo się mi podoba. I jak działa na końcówki? Moim zdaniem całkiem nieźle, ponieważ moje były obcinane, no nie wiem, chyba jakieś 3 miesiące temu i wyglądają całkiem nieźle, chociaż już pasuje je podciąć i używam prostownicę. Wróciłam do prostowania włosów już od jakiegoś tam czasu i myślę, że naprawdę zdaje egzamin. Bardzo, bardzo fajny efekt daje. Pokażę Wam też pędzel, który nie jest nowy. Wróciłam do niego w ostatnim czasie. Genialny do rozprowadzania kremowego bronzera albo różu. Naprawdę jest fantastyczny. Nie jest zbyt mocno zbity, ale też nie jest taki bardzo rzadki, więc na pewno nie ruszy podkładu, jeśli tam nie będziesz zbyt mocno dociskać, ale też w sposób taki rozlazły nie rozprowadza tego kosmetyku, tylko faktycznie bardzo szybko można to zrobić. No i nie jest to też pędzel bardzo duży, więc dla drobnej buźki powinien być odpowiedni. Bardzo, bardzo się mi podoba, no i ten kolor też jest naprawdę fantastyczny. I ostatni kosmetyk, który testowałam, jest to próbka, ale naprawdę bardzo mnie korci, żeby ten krem kupić. Przyznam się, że doktor Irena Eris, ta marka jakoś tak nigdy nie przyciągnęła mnie w Douglas. Jakoś tak dziewczyny czasem proponowały jakieś tam kremy z tej marki, a jakoś tak po prostu nie miałam chęci. No i dostałam tą próbkę jakiś czas temu. To jest krem na dzień z SPF-em 20 i to jest krem przeciwzmarszczkowy odbudowujący. I to jest kosmetyk, który ma wpłynąć na, gdzieś tu miałam takie fajne zdanie, jak to pisało? Ma działać na rekonstrukcję ilościową i integrację jakościową włókien elastynowo-kolagenowych. No, to jest bardzo ważne, bo niestety z wiekiem elastyna i kolagen są w coraz mniejszym stopniu produkowane, przez to tworzą się zmarszczki, opada nam ta buźka, ten owal już jest taki bardziej, wiecie, taki pociągły, już z każdym rokiem już widzimy, że już ta buźka już całkiem inaczej wygląda, już nie jest taka jędrna, elastyczna, to właśnie przez to, że nam brakuje tych włókien kolagenowych i elastyny. No i tutaj z tego, co piszą, to ma poprawić parametry skóry, ponadprzeciętny wzrost jędrności 262%. Wow, po prostu obiecują naprawdę konkretne rzeczy. Poprawę elastyczności o plus 30%, wyraźne spłycenie głębokości, objętości oraz liczby zagłębień i zmarszczek o 25%. To jest naprawdę sporo. I czy tak by było? No to nie wiem, bo ja użyłam ten kosmetyk przez 4 dni i to, co się mi spodobało, to jak wyglądała skóra, ale to nie był efekt, wiecie, jakiś tam, że skóra jest naciągnięta, nie ma zmarszczek i po prostu czuje się młodsza o jakieś 20 lat. To tak nie zadziałało. Przez 4 dni, co zauważyłam, to moja skóra zmieniła swoją strukturę. Stała się nieziemsko gładka, stała się bardziej zbliżona do skóry naturalnej, co jest bardzo trudno osiągnąć, bo skóra normalna występuje u dzieci. I później jak już zaczynamy dojrzewać, to się wszystko chrzani i potem idziemy albo w suchą, mieszaną, albo w tłustą, problematyczną i tak dalej. I z wiekiem oczywiście skóra też się mocno zmienia. Ja już u siebie zauważyłam, że jestem coraz bliżej, bliżej 40 i skóra jest bardziej zbalansowana, czyli to jest dwie różne strefy, bo miałam skórę mieszaną, już prawie się ujednoliciły. No i oczywiście tutaj też zaczyna ten owal już być Trochę to już tam grawitacja działa, już pojawiają się zmarszczki i ogólnie skóra się mocno pod tym kątem zmieniła. I właśnie po 4 dniach zauważyłam, że moja skóra jest gładziutka, nie, struktura mojej skóry no po prostu została zniwelowana, co do tej pory nawet mocnymi kwasami nie udało mi się osiągnąć, a tu po 3 dniach po prostu, o tak po prostu się to pojawiło, co mnie mocno zaskoczyło. I ogólnie ta formuła jest super, ale to naprawdę super wygodna. Jeśli nie lubisz kosmetyków wyczuwalnych na skórze, no to tutaj po prostu no tego kosmetyku nie ma, jest tylko super gładka skóra, która jest nawilżona, która jest nawodniona. Jest to formuła genialna pod makijaż, to po prostu dla mnie to krem idealny. No i tak się zastanawiam, czy go nie kupić, bo już kończy mi się mokosz. Myślałam o marce Fresh, tam też był jeden fajny kosmetyk, no i nie wiem teraz, czy kupić ten, czy kupić jakiś tam inny, który też wcześniej testowałam. No, także teraz jestem w kropce, ale naprawdę jestem super zadowolona i fajnie, że jakoś się przymusiłam do otworzenia tej próbki i znalazłam tutaj naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy macie któryś z tych kosmetyków, czy jesteście zadowolone, czy może jednak nie do końca Wam pasują. A dzisiaj to wszystko i widzimy się niedługo w następnym filmiku. Pa!